Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marek Jakubowski, jestem radnym miasta Lublina, członkiem Komisji Urbanistyki i Rozwoju Miasta i chciałem Państwu powiedzieć o największym projekcie z dofinansowaniem unijnym, który prowadzi mpwik Lublin w sferze remontów i budowy nowych sieci wodno-kanalizacyjnych. Projekt jest znany powszechnie, natomiast ciągle wymaga uwagi, ponieważ dopiero zbliżamy się do kluczowego momentu tego projektu, mianowicie złożenia wniosku ostatecznego <clears throat> do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, który dalej będzie prowadził tą sprawę. Chodzi o to, że mimo ogromnej pracy, którą mpwik już wykonał i nawet rozpoczęcia pewnych prac, które będą już finansowane w ramach tego projektu, ciągle mpwik boryka się z pewnymi trudnościami. Wynika to z tego, że w już wstępnym projekcie były zawarte między innymi poza tymi głównymi sieciami wodnymi i kanalizacyjnymi, były też poruszane problemy związane z zagospodarowaniem osadu pościekowego z oczyszczalni Hajdów, które w tej chwili są już osuszane, natomiast nie mamy co z nimi dalej zrobić, tak wprost powiedzieć. W związku z tym mpwik zaproponował 5 sposobów zagospodarowania takiego końcowego tych osadów, między innymi doszkliwianie, o którym Państwo może słyszeli, bo to przez prasę było podawane. Jednak prezydent miasta wycofał się z tego pomysłu MPWiK-u i jakby nakazał wręcz zrezygnowanie z budowy tej zeszkliwiarni, która moim zdaniem była najlepszym, śmiałym, bo bardzo nowoczesnym, ale idealnym rozwiązaniem. Owszem, pan prezydent powiedział, że sprawę będziemy inaczej rozwiązywać poprzez na przykład zagospodarowanie w ogóle odpadów taką technologią plazmową tak zwaną. Od razu mówiłem wtedy, że taka technologia kosztuje ponad 500 milionów złotych, w związku z tym jest to nierealne. To się potwierdziło. Potem byli Kanadyjczycy, którzy próbowali też zakład utylizacji odpadów dla lubelskiej aglomeracji stworzyć. Też się nie udało. Tych propozycji było już na terenie w przeciągu kilku ostatnich lat, no kilkanaście wręcz. Ale ciągle się to nie udaje zrealizować. I w tej chwili mpwik stoi przed takim problemem, że musi w dość krótkim czasie Zaproponować, zapisać, wyliczyć, wycenić i tak dalej konkretny sposób tego zagospodarowania. Nie jest tak, że mpwik jest bierny w tej sprawie. Wymyśla różne sposoby. Natomiast sposób taki, że sprzedajemy czy przekazujemy te osady do cementowni Chełm na przykład, czy zagospodarowujemy to czy w lagunach osadowych przy oczyszczalni Hajdów, czy też w składowisku odpadów w Rokitnie. No, jest dopracowywany, natomiast no, nie jest optymalny, tak krótko mówiąc. W związku z tym bardzo będziemy się starać, żeby przekonać pana prezydenta do, po pierwsze, podjęcie konkretnych, szybkich i dobrych decyzji przede wszystkim. Natomiast w ramach wyboru tej dobrej decyzji być może będzie reaktywacja tej zeszkliwiarni, o której tyle złego i niepotrzebnie powiedziano w mieście Lublinie. Także ciągle sprawa jest w toku, mnóstwo ludzi jest zaangażowanych, natomiast wydaje mi się, że no, absolutnie nie możemy tracić ogromnych pieniędzy unijnych, zwłaszcza w dzisiejszej dobie, kiedy już wszystko jest dopracowane, wystarczy po prostu kilka decyzji, żeby dać pracować ludziom z MPWiK-u, dać unowocześniać system wodno-kanalizacyjny. Natomiast chciałem podkreślić, że to jest coś niebywałego, żeby ludzie zrozumieli, że od 100 lat wodociągów lubelskich, 105 właściwie lat wodociągów lubelskich, takiej inwestycji nie było. I przez następne, no nie wiem ile, <laughs> 100 lat też może takich nie być. W związku z tym jest sprawa ważna i zupełnie niepotrzebnie jakieś tutaj są zawirowania w tym temacie, bo są to pozamerytoryczne, a my chcielibyśmy Lublin widzieć nowoczesny, rozwijający się, ściągający pieniądze zewnętrzne, po prostu wykorzystujący swoją szansę. Dziękuję.